Ale się rozmuzykowałeś. Cześć, maestro.
Dzień dobry. Uwielbiam to. Słuchaj, uwielbiam to. To jest, proszę pana, jak jedzenie słonych paluszków, orzeszków i czekolady naraz. No trudno przestać.
A tak w ogóle wszystko w porządku?
A to nie wiem, bo cały czas gram suity, sonaty, uwertury, proszę pana. No i zdaje się, że wczoraj żona zabrała dzieci i pojechała do mamusi.
Oj, oj, oj. Ale nie łącz tych faktów. Na pewno pojechali tylko na weekend.
Dobrze.
Wiesz, ile osób obejrzało pierwszy odcinek MoCarteum?
Nie wiem.
Ja też nie, ale o naszym programie wypowiedział się sam prezydent Donald Trump. Na pytanie, czy oglądał pan MoCarteum, pan prezydent odpowiedział: nie oglądałem, ponieważ nadal obowiązuje amerykańskie embargo na towary z Chin.
Czyli bardzo dobrze nam poszło.
Bardzo dobrze. Lubisz tańczyć?
Wolę grać.
To zapraszam cię do MoCarteum. Pograsz, my potańczymy i pytaj. Ty świetnie pytasz.
Shall we dance? MoCarteum. Witajcie, internauci.
Witajcie, melomani. Dzisiejszy wykład w MoCarteum poprowadzi poranny głos programu Trzeciego Polskiego Radia Marcin Łukawski.
I, uwaga, będzie dżingiel. Grupa MoCarta.
To, co państwo widzą za nami, to nie jest Kalanetix.
Nie są to też zajęcia kulturalno-oświatowe w siłowni Triceps MoCarta. To po prostu taniec.
Ale czegoś tu brakuje.
Tancerek.
Też?
Obcisłych strojów.
No to by nam bardzo podniosło oglądalność, ale najbardziej brakuje muzyki.
Dlatego tematem dzisiejszego wykładu będzie muzyka taneczna wczoraj i przedwczoraj.
Czy my już możemy przestać tańczyć?
Ale czemu? Świetnie wam idzie.
Dobra, chodźcie, przerwa.
O, super.
Skoro tematem jest muzyka taneczna, no to chyba wypada, żebyśmy usiedli.
To logiczne.
Dzisiejszą muzykę taneczną znają wszyscy. Słychać ją wszędzie, ze szczególnym uwzględnieniem misyjnych programów telewizyjnych czy uchylonych okien Audi albo innego BMW. A przecież utwory taneczne były pisane już wcześniej.
O tak, na przykład Modern Talking albo Sandra.
Panowie mili z Milli Vanilli na parkiety nas gonili.
To bardzo wdzięczne przykłady, ale muzyka taneczna komponowana była już, uwaga, w dobie renesansu.
Żartujesz?
Skoczne frottole komponowali Ockeghem, Obrecht czy Palestrina.
O, czy ja mogę zaprezentować fragment Frottoli Giovanniego da Palestriny?
Ten skoczny.
Ten skoczny, ten skoczny.
No, nogi same rwą się do tańca.
Bo muzyka jest związana z tańcem od zawsze. Choć taniec z muzyką to już niekoniecznie, bo każdy z nas zna kogoś, komu muzyka w tańcu kompletnie nie przeszkadza.
I bardzo dobrze. Kto powiedział, że bez poczucia rytmu nie można tańczyć? Można, proszę pana. Tylko lepiej samemu, żeby nie narazić partnerki na ewentualne obrażenia. Podczas gdy większość tańczy tego menueta w rytmie nut Bacha. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Na pewno są i tacy, którzy tańczą ten utwór w swoim rytmie. Wolny, wolny, szybki, szybki, wolny, wolny, szybki, szybki, wolny.
Człowiek nauczył się tak tańczyć i tak tańczy. Co więcej, kiedyś ten wolny, wolny, szybki, szybki będzie pasował do tańczonej muzyki. Cierpliwości.
Z naszego dzisiejszego wykładu wynika, że oprócz Dietera Bohlena i Janusza Laskowskiego kompozytorami muzyki tanecznej byli również Bach, Palestrina, Ockeghem i
Obrecht.
Zdecydowanie najwięcej hitów tanecznych napisał Mozart.
Straussowie.
Chyba nie unikniemy prezentacji kilku walców. Oto walc Johanna Straussa ojca. A to walc Johanna Straussa syna Johanna Straussa ojca.
Bardzo przepraszam, czy ja mógłbym dołączyć do prezentacji?
Będę zaszczycony. Strauss syn, Straussa ojca również.
Bardzo udana transkrypcja. Nie myśleli panowie o nagraniu płyty It's Party Time, czyli walce na nieskomplikowany flet i skomplikowaną altówkę?
Jeżeli pan Paweł pozwoli, to ja bardzo chętnie. Mam nawet dostęp do dobrego studia nagraniowego.
No myślę, że trafimy w niszę.
To jeżeli panowie pozwolą, to ja umówię to studio. Przepraszam na chwilę. Cześć, Zosiu. Tu Marcin z duetu Nieskomplikowany flet, skomplikowana altówka. Masz może chwilę?
Wróćmy do muzyki tanecznej Mozarta. Wolfgang Amadeusz Mozart, 1756-1791, że tak mimochodem pochwalę się znajomością lat życia kompozytora, skomponował niezliczoną liczbę utworów tanecznych. Każda szybka część jego divertiment, serenad czy symfonii mogła z powodzeniem podbijać taneczne parkiety.
I kiedyś podbijała.
Wolfgang Amadeusz Mozart pierwszy utwór skomponował w wieku 5 lat i od razu był to taneczny menuet. Zaprezentujemy Państwu ten utwór w transkrypcji na dwa skomplikowane instrumenty: wiolonczele i skrzypce.
A my posłuchamy.
Nie no, zatańczcie.
Panowie, panowie, udało się. Studio mamy na jutro. Mikrofony będą w środę.
Świetnie.
No, świetnie. I mamy nawet sponsora. Firma ubezpieczeniowa Gris. Tańcz, my zapłacimy za wszystkie szkody. Bardzo się cieszę.
A premiera?
Do premiera nie dzwoniłem, ale jak nagramy płytę, wyślemy mu egzemplarz z autografami.
Mistrzostwo!
Kiedyś bez ubezpieczenia w firmie Gris usiłowałem nauczyć się tańczyć rock'n'rolla. Jak Państwo wiedzą, jest to taniec na 4 czwarte. Ale mimo że taniec jest na 4, krok taneczny jest na 3. No i niestety padłem ofiarą mojego poczucia rytmu. Nie byłem w stanie do tańca, który jest na 4, kopać i fikać na 3. Lekcja skończyła się zderzeniem z moją partnerką. Podobno to ja wymusiłem pierwszeństwo.
A gdyby pan tak spróbował tańczyć rock'n'rolla tak po swojemu? Spokojnie, bez napinki, wolny, wolny, szybki, szybki, wolny, wolny. Nic się nie stanie.
Czas na omówienie muzyki tanecznej epoki romantyzmu. Najwybitniejsi przedstawiciele to Liszt, Chopin i Czajkowski.
Kompozytorzy ci inspirowali się muzyką graną i tańczoną na wsi. Pod jej wpływem pisali swoje piękne utwory. Za przykład niech posłuży Mazurek Fryderyka Chopina.
Mazurki wykonywane są przez cały rok, ale najchętniej w okolicach Wielkanocy. Wiem, suchar. Fryderyk Chopin komponował również eleganckie polonezy.
Muzyka taneczna epoki romantyzmu oparta była głównie na folklorze wiejskim. I mam wrażenie, że zatoczyliśmy pewne koło.
W pewnym sensie zatoczyliśmy z tą różnicą, że kiedyś inspiracja płynęła ze wszystkich wsi, a teraz głównie z tych pod Białymstokiem.
Dobry wieczór Państwu.
Muzyka taneczna XX wieku to przede wszystkim Elvis. Pan uważa na staw biodrowy, bo naprawdę łatwo o wywichnięcie. Bee Gees. Bracia Gibb jako pierwsi zdefiniowali 8000 kroków jako minimalną dzienną aktywność. No i Michael. Moonwalk charakteryzuje wiele dziedzin naszego życia. Niby idziemy do przodu, a jednak się cofamy.
I dziś, i jutro, i każdego innego dnia wiele osób będzie chciało, żebyśmy tańczyli tak, jak oni nam zagrają.
Można się poddać, ale można też...
Wolny, wolny, szybki, szybki, wolny, wolny, szybki, szybki.
Nim zatańczysz na scenie, wykup ubezpieczenie w Greece.
Tańcz. My pokryjemy wszelkie straty.